Odpowiedzmy sobie na pytanie, kim jest pewny kontrahent. Dla mnie pewny kontrahent to przedsiębiorca, który nie ma długów. Jeżeli firma ma długi, nie chcę takiej firmy w procesie. Prędzej czy później będą z nią kłopoty. Jeżeli nie ma długów, to chcę wiedzieć, czy płaci swoje zobowiązania w terminie, czyli poznać jego moralność płatniczą. Chcę też znać jego kondycję finansową, czyli w jakiej kondycji finansowej jest ta firma. Mogę znaleźć te dane na przykład w sprawozdaniach finansowych, które spółki prawa handlowego muszą składać. Na koniec jeszcze staż, czyli jak długo istnieje na rynku firma, z którą będę współpracował. Wydaje się niewiele, ale skąd brać takie dane? Przede wszystkim poszukam takich danych w internecie. Mogę też podzwonić po zaprzyjaźnionych firmach, zapytać o tego kontrahenta, czy znają. Mogę wejść na stronę E K R S, pobrać wymagane dokumenty. Mogę wejść w C E I D G, tam też znajdę te dokumenty, które mnie interesują. I zajęło mi to naprawdę sporo czasu i mam set danych, z którymi tak naprawdę nie za bardzo wiem, co mam zrobić. Ale K R D wie doskonale, my gromadzimy i udostępniamy takie dane od ponad dziewiętnastu lat i żeby zweryfikować kontrahenta w naszej bazie, wystarczy wpisać jego numer N I P, nacisnąć sprawdź i w kilka sekund dostajemy raport gospodarczy o tym kontrahencie. Raport jest zagregowany, jest poukładany w bardzo czytelny i przejrzysty sposób, który pozwoli szybko podjąć decyzję o potencjalnej współpracy z takim kontrahentem. Bo jeżeli w raporcie świeci się na czerwono od długów tego kontrahenta, to my go nie rekomendujemy. Prędzej czy później będą z nim kłopoty, a koszty poniesionej windykacji będą zdecydowanie wyższe niż koszty prewencji poniesione na początku. Kolejnym pytaniem, które powinniśmy sobie zadać, jest to, jak dużo jest firm dłużników na rynku polskim, takich, którzy są w grupie ryzyka. Obecnie w bazie K R D jest zarejestrowanych ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy przedsiębiorstw wszystkich gałęzi biznesu, głównie firm krajowych. Ale żeby wiedzieć, czy dwieście sześćdziesiąt tysięcy to dużo wobec całego polskiego rynku, zderzmy to z ilością firm zarejestrowanych w Polsce. Baza K R S to około sześćset pięćdziesiąt tysięcy spółek prawa handlowego. Baza C E I D G to dwa miliony sześćset jednoosobowych działalności gospodarczych. Łącznie trzy miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy przedsiębiorstw aktywnie prowadzących działalność na rynku polskim wobec dwustu sześćdziesięciu tysięcy podmiotów wpisanych jako dłużnik do K R D. Daje nam to ośmioprocentowy udział dłużnika w całym polskim rynku. Wydaje się niewiele, ale należy pamiętać, że te dwieście sześćdziesiąt tysięcy firm ma długi nieuregulowane wobec wierzyciela, a suma na ten moment wynosi ponad osiem miliardów złotych.
A teraz cztery topowe branże dłużnika notowanego w K R D, czyli P K D, na jakie musimy najbardziej uważać. Na miejscu pierwszym handel hurtowy i detaliczny. Długi tego sektora notowane w K R D to aż dwa przecinek siedem miliarda. Są to głównie sklepy stacjonarne, internetowe, hurtownie, dystrybucje. Takich firm dłużników w naszej bazie jest blisko osiemdziesiąt tysięcy. Na miejscu drugim budownictwo. Ta branża jest wpisana do naszej bazy z sumą długu na ponad jeden przecinek sześć miliarda, a składa się na nią ponad pięćdziesiąt tysięcy przedsiębiorstw. Miejsce trzecie T S L. Firmy z P K D odpowiadającym tej branży są wpisane na ponad jeden przecinek sześć miliarda. Różnica w sumie długu między miejscem drugim i trzecim jest minimalna, jednak znacząco różni się ilością tworzących ją dłużników. Branża T S L to nieco ponad czterdzieści tysięcy firm. Miejsce czwarte. Przemysł. Fabryki większe i mniejsze oraz zakłady produkcyjne. Ta branża to suma długów niespełna jeden przecinek trzy miliarda tworzona przez trzydzieści jeden tysięcy przedsiębiorstw. A wiecie, jaka forma prawna dominuje wśród dłużników wpisanych do K R D? Więcej jest jednoosobowych działalności gospodarczych, bo aż sto pięćdziesiąt osiem tysięcy. Spółki prawa handlowego stanowią sto dwa tysiące dłużników notowanych w K R D. Ale przypomnijmy sobie, ile było tych J D G ów na rynku polskim. J D G ów jest dwa miliony sześćset, co przy stu pięćdziesięciu ośmiu tysiącach dłużników daje nam sześcioprocentowy udział. Przy spółkach prawa handlowego proporcje są zdecydowanie inne. sześćset pięćdziesiąt tysięcy przy stu dwóch tysiącach daje nam udział aż szesnastu procent. Dwa i pół raza więcej niż przy J D G-ach. A fakty są takie, że to właśnie na kontrahenta ze statusem spółki prawa handlowego powinniśmy uważać najbardziej. Zawodowy dłużnik, bo mamy takie określenie, nie będzie się nigdy u nas ujawniał jako jednoosobowa działalność gospodarcza. Jest to dla niego bardzo ryzykowne i mało opłacalne. A po czym rozpoznamy zawodowego dłużnika? Cech jest naprawdę wiele, ale najbardziej charakterystyczne jest to, że taka firma nie składa sprawozdań finansowych, pomimo iż ma taki obowiązek. Należy się też spodziewać, że będzie miała wpisane długi do K R D. Będzie też za nią stała szeroka sieć spółek powiązanych kapitałowo i osobowo. Część z nich też może być notowana w K R D jako dłużnik. Będzie też tam niski kapitał zakładowy, ale na koniec tam będą złe intencje. Taki kontrahent od początku waszej przygody biznesowej nie będzie miał zamiaru płacić swoich zobowiązań. Oczywiście ci bardziej kreatywni na początku będą wyglądali wręcz wzorowo, będą płacić przed czasem, będzie z nimi świetny kontakt, ale głównie po to, żeby uśpić czujność, zwiększyć limit kredytowy i zniknąć. Więc jeżeli chcecie lepiej orientować się wśród swoich klientów, wiedzieć, z kim robicie biznes i potrzebujecie dostawać takie informacje szybko, to zapraszamy do K R D.